Witam wszystkich w kolejnym odcinku tutaj z mojego gospodarstwa. W tym odcinku niezapowiedzianie, bo nie sądziłem, że to się stanie, będziemy robić yy, talerzowanie pola. Po, po żniwach tam ogólnie mieliśmy zbierać kostki, ale pozbieramy sobie może potem na tym odcinku jeszcze, a jak nie na tym odcinku, to w, nas-, to w następnym. Yy, dalej mamy ciągnik tutaj znajomego, mamy również jego tutaj y, talerzówkę, więc no bez przedłużenia ja tylko wam przypomnę, że każdy like, każda subskrypcja i każdy komentarz to jest trzy złote więcej na moje gospodarstwo, więc zostawiaj i oglądaj dalej, tak? A ja bez przedłużenia wsiadam już do Zetora dwanaście sto dwadzieścia cztery, sto czterdzieści pięć znaczy się, coś mi się to myli. Podnosimy, hop i jedziemy. Idziemy w ogóle, to jest wszystko git? Wszystko git, dobra. Musiałem się upewnić. Bijemy tu najwyższy bieg od razu, żeby ruszyć jakoś. Nic nie jedzie, ok. Niestety, no w tym ciągniku jest wolniejsza skrzynia biegów, no i no troszkę zajmuje to jechanie, tak? Troszkę to zajmuje, ale... Ale to już, to tam. Nieważne, dobra. Nie wiem, z jaką prędkością będę mógł jechać. Zobaczymy, więc opuść, opuść to. Ładnie to przerabia, ok. Teraz maksymalnie jadę dwanaście, a powinno lekko szybciej jechać. A jak damy tak? Jak damy tak? O! A jeden mniej? Bieg. No i git. Żeby na obrotach też nie był ten na za niskich. Po prostu. Ale to jest kamieni na tym polu, Jezu. Żeby tu nie zepsuć tej całej talerzówki, bo mnie znajomy zabije, rzecz jasna. Wtedy, bo to dopiero co se to zrobił, nie? On jeszcze swoich pól nie zrobił. Nie stalerzował. Oj. Pyk. Obniż, opuszczamy i jedziemy. Pasowałoby tu pozbierać te kamienie, nie wiem, jakiś sprzęt może znajdę na internecie, albo tu ktoś, popytam też po wiosce, może ktoś ma. Jakoś by my to zebrali, bo no, nie powiem, troszkę tych kamieni się narobiło, tak?
To pole będzie bezorkowe w tym roku. Tamto również, tylko muszę podbierać kostki, yy, które zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Yy, a reszta pól z, bez również tego największego będzie orko, orko, zorkowana po prostu, tak. Zorana będzie. Więc również będzie odcinek z tego. Prędzej czy później. Dobra, to co tak op. Żebym mógł lepiej jakoś zawracać. Bym nie musiał po prostu na drogę wyjeżdżać. To miałem w ogóle zostawić zorana, ale niech, niech już będzie. Zostawię tak jak... Zostawię to zbronowane po prostu. Znaczy skultywowane. Bronami nie jeździłem jeszcze, a raczej nie będę potem jeździł bronami. Bez sensu troszkę. Oj, tu się czasem zamiast czwórki wpina się jedynka niestety. I tak to w tym ciągniku wygląda. Dobra, jedziemy. Jezu, ile tu kamieni jest. Tu jest, widzowie, kamień na kamień. To normalnie całą drogę bym mógł sobie wysypać tutaj. Gdzieś ko tu, cały asfalt by, by mógł być sobie wysypany. Z tych wszystkich kamieni, z wszystkich moich pól. Nie? Wystarczyłoby po prostu pozbierać wszystko i pod as asfalt ten zedrzeć, co jest, gdzie niegdzie. Yy, wysypać po prostu kamieniami i zalać to znowu asfaltem, nie? I wtedy jest dopiero podłoże dobre. Tak więc hop. Podnieś. Myślę, że teraz to zrobimy tak. Hop. Dobra. I nie zrobiłem jaka zajebiście. Cyk. Wsteczny. I jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jest dużo roboty dzisiaj do zrobienia dopiero, no, a już aż pięć minut minęło, że tak ujmę. Eee, hop, zjedziemy. Teraz przejdziemy w co tam dalej, prosto. Więc w następnym odcinku spodziewajcie się zbioru kostek i sprzedaży. A w jeszcze następnym orki po prostu. Orki będziemy orać, to już raczej będzie gdzieś po drugi, druga połowa września mi się coś wydaje. Zoramy sobie jedno pole, albo i dwa nawet. Nie wiem, jak mi tam zajmie. Też w sumie nie wiem, kiedy mi naprawi tego Zetora, choć jak przedtem dzwonił, to mówił, że za niedługo powinien zrobić, tylko na części czeka. Jeszcze nie wiem do końca, co się zepsuło, ale będę chciał się dopytać, jak będę wiedział, to wam powiem. Więc po prostu... Po prostu oglądajcie, tak, oglądajcie, bo warto.
Ale skrzypi ta skrzynia, Jezu. Znaczy nie skrzypi, to jest ten strzegot jakoś tak to się mówi, nie wiem. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, jak to się mówi. Będę wdzięczny, a w ogóle to wtedy będzie plus trzy złote na moje gospodarstwo. Większe zasięgi będą tego filmu i w ogóle, więc po prostu zostaw lajka. Napisz komentarz i zostaw subika z dzwoneczkiem, tak, bardzo będę wdzięczny za to, jeśli tak zrobisz, rzecz jasna. Więc teraz se to pole całe stalerzujemy, a pozbieram sobie również w, w ten dzień, czyli dzisiaj se pozbieram, ale nagram to już jako osobny odcinek. Nagram to już jako osobny odcinek, bo w tym odcinku po prostu chcę, żeby był, żeby było to talerzowanie, nie? O S. Tego widzowie nie widzieliście. Jakby co. Tam znaku wcale nie było tam znaku. Słuchajcie, zrobimy jakąś fajną miniaturę. Okej, dobra. Trochę zboczyłem z kursu niestety, ale już się poprawiam. Tutaj w ogóle jak kombinowałem, to myślałem, że będę chciał zrobić na... Również tutaj kostki, ale potem przemyślałem i przecież po jęczmieniu mam dwa pola, no to po co mam ten tu również robić, nie? Kurde. Tę czwórkę wrzucać to... No, jeszcze teraz dwójkę się do przodu nie chciała bić. Zajebiście. Hop, oj, oj, oj. I dobra. I w sumie to możemy sobie tak dalej pojechać. W tę stronę. No dobrze pracuje nawet ta talerzówka, tak? Robi to, co musi robić, że tak to ujmę. Wykonuje po prostu swoją pracę. Opuszczamy i jedziemy. Bardzo dobry jest ten ciągnik, nie? Bardzo dobry. Widać, że świeżo malowane tu. Tam pod pedałami. Szczególnie pod pedałem sprzęgła. Widać, że tam świeżo malowane było. No ale se chłopak odrestaurował, kupił. Naprawił, że tak to ujmę. W sumie to szczerze to działało to jak miało działać, ale po prostu było W nie do końca dobrym stanie wizualnym, że tak powiem. A żebym ja nie miał co robić, to co zrobił chłopak, nie? Tutaj mijaczek się zrobił. I jedziemy. Jedziemy. Bardzo sucha gleba jest w ogóle. Bo ani się ciągnik nie kopie, ani nic. To się nie obiera w ziemię, więc jest dobrze, jest, jest, jest zajebiście, powiem tak, jest dobrobyt. Oj. I tam do przodu. Hop. Opuść i jedziemy. Ogień. I ogień. Tutaj jakoś dajemy radę tym zatorem. Tu nie wiem, tu jest chyba, no troszkę jest na pewno koni na zapas, a ile to nie jestem pewien. Troszkę na pewno, że tak to ujmę. Więc no dajemy radę, tak, dajemy radę. Gdyby w sumie nie dawał, to by takiego, takiej mm, talerzówki sobie nie zrobił, rzecz jasna. Bo nie jestem pewien, czy on ją już testował, testował w tym roku, czy nie, ale yy, na pewno sprawdzał, czy da radę to uciągnąć ten zator. Pod górkę jest lekki problem, tak zmniejsza się ten cały prędkość, ale tak z górki na równym jest git nawet, nie? Jest git, więc jest spoko.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. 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 Utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Ona chce zrobić z siebie scene, zapomniał o ziomalach. Mam abnormalny rizz, następna już wybrana. Jestem G O A T, przysięgam to na mamę. Wchodzę tu jak Haaland na tą pierwszą bazę.
Najlepszy lek, aby zapomnieć, to jest iść na jakiś melanż. Dzwoni do mnie Ania, potem dzwoni do mnie Ela. Po tych shotach nic nie widzę, oczy jak zepsuty ekran. Mówię na nią speed, bo ciągle na mnie szczeka. Za kontrolą będę K O tu w mieście. Moje ziomale ostrzegali mnie wcześniej. Nadal P, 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 papier ponad pussy. Ale jak wrócę znów, gapię się na ten sufit.
Ale tutaj wszystkie zrobić tak.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
To tutaj zostawimy. Tutaj nie. No dobra,
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
ale to wyciekała,
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
sobie pożyjemy, zobaczymy.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
No może jadę z tym.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Pozbieram też to nie pojadę z małym tą leweczką jest.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
No jest tutaj mam dość dużo w stodole, więc
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
z tyłu niestety dobrze. Na tym polu jest trochę za każdym drugim trzy chyba, jeśli dobrze pamiętam, więc niedużo, ale zawsze coś.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła.
Ale zawsze coś. Dobra, czwóreczka do tyłu.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Dwójka do przodu i ogień. Na raz, na raz się nie zabiorę, choć tutaj tak, ale tam dalej już niestety nie.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Głębiej w las.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
To sobie zostawimy. Żebym tam musiał czasami się przejechać.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. Utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce w benzynie i
W ogóle będę musiał umyć tę przyczepę w takim razie, bo w takim razie, bo no nie będę brał po prostu brudnego sprzętu, tak?
Ona chce zrobić z siebie scene, zapomniał o
podpaliła je.
Bez przesady.
ziomalach. Mam abnormalny ris, następna już wybrana. Jestem G O A T, przysięgam to na mamę. Wchodzę tu jak Haaland na tą pierwszą bazę.
Hop.
Najlepszy lek, aby zapomnieć, to jest iść na jakiś melanż.
Do przodu naciskamy i ogień.
Dzwoni do mnie Ania, potem dzwoni do mnie Ela.
I ogień.
Po tych shotach nic nie widzę, oczy jak zepsuty ekran. Mówię na nią speed, bo ciągle na mnie szczeka. Za kontrolą będę K O tu w mieście. Moje ziomale ostrzegali mnie wcześniej. Nadal P, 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 papier ponad pussy.
No tutaj tak po środku to tak niedużo jest kamieni, ale po bokach, po bokach jak patrzę, no to jest...
Ale jak wrócę znów, gapię się na ten sufit.
No jest ich trochę, tak jest. Nie będę ukrywał, że nie ma, bo jest.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Hamuj. Bo i tu jest nieźle na tym polu.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
No ale cóż ja na to poradzę.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Lecimy. Hop.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
I do przodu. Zbieramy czwórkę.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Podnosimy i wracamy się na nasze gospodarstwo na razie.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła.
Podepniemy sobie przyczepę do tego Zetora, ale bo to jest równoznaczne na naszą nocy talerzówkę. Przełączymy po prostu, pozbieramy snopki, sprzedamy to i postaram się może nawet dzisiaj odwieźć tę talerzówę. Wpierw ją umyjemy, rzecz jasna, ale na razie sobie ją tutaj zostawimy.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Gdzieś. No tutaj, no tutaj zaraz się przejadę na niej. Hop.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Mamy teraz przyczepę.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Hop.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
I jedziemy zbierać.
Utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce w benzynie i
Niestety no ten ciągnik nie jest demonem prędkości, no bo jest tu niestety zwykła
Ona chce zrobić siebie
podpaliła je.
skrzynia biegów, a nie szybka.
scene, zapomniał o ziomalach.
Z szybką to byśmy pojechali trzydzieści cztery chyba godziny, czy dwadzieścia cztery godziny.
Mam abnormalny rizz, następna już wybrana. Jestem G O A T, przysięgam to na mamę.
Albo nawet i trzydzieści pięć, a teraz to no, na pewno tyle nie jedziemy, bo jedziemy dwadzieścia dziewięć na godzinę.
Wchodzę tu jak Haaland na tą pierwszą bazę. Najlepszy lek, aby zapomnieć, to jest iść na jakiś melanż.
Dobra, hop.
Dzwoni do mnie Ania, potem dzwoni do mnie Ela.
I, i ciśniemy.
Po tych shotach nic nie widzę, oczy jak zepsuty ekran. Mówię na nią speed, bo ciągle na mnie szczeka.
Na szczęście mamy tutaj przyczepę z autoloadem, więc dole, bo i, i nie, ja ładnie tak bym nie naładował niestety, tak bądźmy, real, bądźmy realistami.
Za kontrolą będę K O tu w mieście. Moje ziomale ostrzegali mnie wcześniej. Nadal P, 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 papier ponad pussy. Ale jak wrócę znów, gapię się na ten sufit.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Ale to tak po prostu ważne, tutaj się przybyć zebrać wszystko po prostu.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Nie żeby jakieś pozostawały i potem przy orce by mi to wyszło, choć w sumie nie, tutaj zapomniałem, tu będzie pole, gdzie bezorkowo jeszcze będziemy robić.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Czyli no niestety będzie pięćset pasów, ale... Ale co?
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Plony i tak będą jakieś i tak. Pewnie owiec sobie tu posiejemy.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Albo soję? Chyba soję posiejemy tutaj na, na tym pole Takie bezowocne, wydaje powiedzmy.
Moje serce w benzynie i podpaliła je.
No jest dość sporo tych snopków.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła.
Tego pola czterdzieści dwa, czterdzieści trzy znaczy się. To dość spory wynik, tak ogólnie. Teraz jeszcze do drugiego pola pojedziemy sobie do skupu, to się wywieziemy i sprzedamy. Bo aktualnie słomy mam na tyle, siana również mam na tyle, więc hop.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
M K trzy. Żeby mi tylko przed matką nie matka nie przeleciała, bo no dobrze poleciała w końcu.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Tu jest fajny kawałek pola. Pole numer czterdzieści pięć, ale to jest dość spore pole, nie?
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Nie większe jak to moje największe, które tam to będę sprzedać póki co, bo to jest bliżej, tylko tak tutaj dalej lepiej według mnie.
Utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce w benzynie i podpaliła.
I tu mamy też tak, bardzo dużo do zebrania. No i jedziemy.
Ona chce zrobić siebie scene, zapomniał o ziomalach.
Jedziemy to sprzedać, tak?
Mam abnormalny rizz, następna już wybrana.
Sobie przypomniałem, to jedzie.
Jestem G O A T, przysięgam to na mamę.
Hop.
Wchodzę tu jak Haaland na tą pierwszą bazę.
I ciśniemy.
Najlepszy lek, aby zapomnieć, to jest iść na jakiś melanż.
Ciśniemy. Tutaj tutaj buraki widzę posadzi.
Dzwoni do mnie Ania, potem dzwoni do mnie Ela. Po tych shotach nic nie widzę, oczy jak zepsuty ekran.
Mało opłacalne, ale...
Mówię na nią speed, bo ciągle na mnie szczeka. Za kontrolą będę K O tu w mieście.
Ale bardzo dużo będzie miał po prostu tego plonu, nie?
Moje ziomale ostrzegali mnie wcześniej.
Bardzo dużo będzie miał tego plonu.
Nadal P, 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 papier ponad pussy. Ale jak wrócę znów, gapię się na ten sufit.
Tak więc hop, tutaj kręcimy.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Tu jest bodajże, jeśli dobrze pamiętam, tutaj tak zwanej gdzie przyjmuję.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
I bodajże to się zostało gdzieś tutaj w tej górce.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Oj, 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 oj. Tutaj wykręcimy.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Powinienem mógł mieć to sprzedać, ale jeszcze nie wiem.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Aj.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła.
Ten co tak stoi, to Jak baran. Nie pojedzie nigdzie. Poczekajcie. To jest trudniejsze niż się wydaje.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Bioelektrownia? Gdzie to jest?
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Gdzie jest ta bioelektrownia?
Utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce w benzynie i
No tutaj jest niby ta bioelektrownia. To tam
Ona chce
podpaliła je.
nie mogę sprzedać.
zrobić z siebie scene, zapomniał o ziomalach. Mam abnormalny rizz, następna już wybrana, jestem G O A T.
W tym miejscu dokładnie.
Przysięgam to na mamę, wchodzę tu jak Haaland na tą pierwszą bazę. Najlepszy lek, aby zapomnieć, to jest iść na jakiś melanż.
Może aż tak wyładuję?
Dzwoni do mnie Ania, potem dzwoni do mnie Ela. W tych shotach nic nie widzę, oczy jak zepsuty ekran.
O, no sprzedają się, dobra.
Mówię na nią speed, bo ciągle na mnie szczeka.
dwa tysiące złotych mamy.
Poza kontrolą będę K O tu w mieście.
dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dwa dokładnie.
Moje ziomale ostrzegali mnie wcześniej. Nadal P, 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 papier ponad pussy, ale jak wrócę znów, gapię się na ten sufit.
Już jedziemy z powrotem, były małe kłopoty, jak to zwykle praktycznie na moich odcinkach.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Ciągnik odwieziemy, odwiozę sobie i umyję go wpierw, yy, poza nagraniem już, bo to już długo nam to już zajęło.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Jest już dwadzieścia cztery minuty aż.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Więc jeszcze podwieź.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. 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 Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła. Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. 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 Utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce, utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je.
Ona chce zrobić z siebie scene, zapomniała o ziomalach. Mam abnormalny rizz, następna już wybrana. Jestem G O A T, przysięgam to na mamę. Wchodzę tu jak Haaland na tą pierwszą bazę. Najlepszy lek, aby zapomnieć, to jest iść na jakiś melanż. Dzwoni do mnie Ania, potem dzwoni do mnie Ela. Po tych shotach nic nie widzę, oczy jak zepsuty ekran. Mówię na nią speed, bo ciągle na mnie szczeka. Za kontrolą będę K O tu w mieście. Moje ziomale ostrzegali mnie wcześniej. Nadal P, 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 papier ponad pussy. Ale jak wrócę znów, gapię się na ten sufit.
Utopiła moje serce w benzynie i podpaliła je. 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 Utopiła moje serce w benzynie.